Jesteśmy przed budynkiem Rady Miasta w Olsztynie, gdzie jego główni pracownicy, czyli nasi wspaniali radni, przyznali sobie ostatnio bardzo wysokie podwyżki, sięgające nawet do czterech i pół tysiąca złotych. Zapytamy ich głównych pracodawców, czyli mieszkańców Olsztyna, co sądzą o tych podwyżkach i czy według nich są zasłużone.
Ależ oczywiście, że nie. Pod wieloma względami, a przede wszystkim w kontekście tego, ile zarabiają inni pracownicy e, samorządowych instytucji. W momencie, kiedy brakuje na to, żeby zapłacić im po dwieście trzysta złotych brutto, tysiąc sześćset, dwa tysiące netto dla pana radnego, wydaje mi się, że jest dość dużą rozpustą, mówiąc bardzo delikatnie. Moim zdaniem w obecnej sytuacji y, diety powinny pozostać na tym samym poziomie, dlatego że to nie jest wynagrodzenie. To jest rekompensata, że w tym czasie radny opuszcza, opuszcza swoje pierwotne miejsce pracy i uczestniczy w obradach czy to komisji, czy sesji. Jak rozumiem, większość państwa radnych to są ludzie, którzy mają swoje podstawowe źródła dochodu i generalnie można zaryzykować stwierdzenie, że są to dość dobrze uposażeni ludzie poza dietami radnych.
Czy pana zdaniem radni tak zasłużyli na aż tak wysokie podwyżki?
No na pewno nie na tak wysokie, bo praktycznie to podwoili, nie? No. Także żeby to było dziesięć procent, jak inflacja, to bym zrozumiał to. Ale to jest dieta, tak? To jest dieta, to nie jest uposażenie, bo on gdzieś pracuje, nie? No tak.
No ogólnie teraz wszystko drożeje, to powinni podnieść wszystkim albo nikomu, tak?
No właśnie urzędnikom nie chcą podnieść.
Pracownik też dostawał coś więcej, a nie, że tylko rządzący, tak? Z naszych podatków. Nie no, tam jakieś dwieście trzysta złotych, tak jak inflacyjnie, tak? A nie jakieś wielkie sumy, tak?
No to nie wiem, no zależy, ile mają sesji. Jeżeli spotykają się codziennie po osiem godzin w pracy, bardzo chętnie. Jeżeli to jest praca dorywcza raz na jakiś czas, no trochę może to przesada, jest przesadna cena. No to naprawdę cieszę się, że nie płacę podatków w Olsztynie.
No uważam, że powinny być te podwyżki przede wszystkim też przekazane chociażby pracownikom instytucji kultury, które wiem, że są też no, nie, nie za bardzo opłacane. No i zdecydowanie, jeżeli się nie zacznie tak systematycznie tych, tych pensji podwyższać, no to niedługo ta motywacja do pracy będzie bardzo niska. Ja radnym nie żałuję, naprawdę. Niech, niech, niech radni też mają podwyżki, natomiast to bardziej jest problem relacji, tak? Relacji uposażeń radnych do innych pracowników instytucji miejskich miasta.
Nie jestem dobrze zorientowana w polityce, ale myślę, że te podwyżki mogły, mogły być mimo wszystko mniejsze. No bo wiadomo, że nie tylko pracują jako radni, tak? To jest oczywiste, więc e, mój tata też jest radnym normalnie w mieście, e, w innym i też tam dostają mniej, tak? I to też nie jest wymagająca praca z tego, co się orientuję. Parę ustaw posiedzieć i przesłuchać.
No właśnie, suma tych podwyżek, jeśli to sumujemy, to będzie ponad pięćset tysięcy złotych rocznie. E, czyli tyle, ile kosztuje zorganizowanie jarmarku świątecznego w Olsztynie. I teraz w tym roku tego jarmarku oczywiście nie mamy, nie? E, czyli co wy, co wy byście woleli? Jarmark, czy to, żebyś, tego, żeby radni więcej zarabiali?
Z czystej przyjemności jarmark powiem. No, fajnie poczuć klimat świąteczny, tak?
Czyli te pieniądze mogą być dużo lepiej spożytkowane niż na te podwyżki.
O to to na pewno.
Tak sądzę, że no z samego punktu politycznego, że podwyżki, jako że podwyżki, sądzę, że same sobie powinny być mniejsze, aczkolwiek chodzi o to, żeby osoby na stanowiskach politycznych zarabiali więcej, żeby nie było łatwo ich skorumpować, tak? Żeby byli mniej podatni na różne łapówki. Tak, no na przykład o to chodzi, ale jak pan wcześniej wspomniał o tym jarmarku i tak dalej, no to sądzę, że akurat przy samej sytuacji obecnie epidemi- epidemiologicznej taki jarmark nie byłby najlepszym rozwiązaniem, ale też sądzę, że jeżeli zara- y, aż tak dużo pieniędzy w ciągu roku będzie na to przeznaczone, sądzę, że to jest gruba przesada. No, przy obecnej sytuacji zacząłbym od y, lepszego zaposażenia szpitali. Jakby w obecnej sytuacji to jest chyba najważniejsza y, rzecz obecnie.